Jak Co pan, jak pana zaatakowali?
Proszę? A no niech pan ich zapyta. Ja się ich boję.
Chodźcie pan.
Ja się ich boję.
Co to się stało, panowie?
No, pan sobie biega po ulicy jak chce i jeszcze sobie bawi się w nagrywanie. Skończył pan już?
Nie.
To teraz proszę podać mi pana dane.
Dariusz Goliszek.
Już pan nas nagrał, także bez problemu.
Proszę pisać, Dariusz no. Proszę pisać, Dariusz Goliszek.
Na patrol z jedynki?
Co?
Chcecie patrol z jedynki? Bo my musimy wyjść na skrzyżowanie, bo godzinka idzie.
To myślę, że...
To nie pomożemy.
Nie, no poradzimy sobie.
No dobrze, okej, jak to.
Dobra. Pan Dariusz Goliszek, tak?
Dariusz Goliszek.
Zamknąłeś go?
Tak. Otworzyć ci?
Nie, nie, ostatnie.
Rodzice pana?
No weź sobie.
Imiona pańskich rodziców.
Irena i Tadeusz.
Pana mama z domu, jak się nazywa?
Szczypkowska.
Jak?
Szczypkowska.
Kiedy pan się urodził? Dzień, miesiąc, rok?
28 czerwiec 1955.
Gdzie?
W Częstochowie.
Zameldowany pan gdzie jest?
Częstochowa.
Tak? Na ulicy jakiej?
Aleja Najświętszej Maryi Panny 23, mieszkania 4.
Mieszkanie ile?
Mieszkania 4.
Wie pan, co pan zrobił nie tak?
Co zrobiłem nie tak?
Dlaczego jest podjęta interwencja?
Co zrobiłem nie tak, proszę powiedzieć?
Jest przejście dla pieszych, na których nie.
No i ja przechodziłem przez przejście dla pieszych.
Przebiegał pan przed tym przejściem, na przejściu dla pieszych było czerwone światło.
Nie, na zielonym przebiegałem. Proszę o zabezpieczenie monitoringu. Proszę dzwonić teraz do komendanta Chałbiczki, żeby nie było tak, że
Ale
Szanowny, przebieganie jest również wykroczeniem.
monitoring...
ja wiem.
Proszę?
Przebieganie jest również wykroczeniem.
Ale na zielonym przebiegałem.
Ale pan nie
Nie wolno przebiegać. Przebieganie jest wykroczeniem.
Ale proszę pana, ja sobie uciekałem, bo ten pan mnie atakował słownie.
Kto pana atakował?
Pan mnie atakował słownie.
Nie zdążyliśmy się do pana nawet odezwać.
Aha, nie, ja się panów boję, bo ja mam złe doświadczenia ze Strażą Miejską.
A to jakie pan ma doświadczenia, to nie jest moja sprawa.
Dobrze, proszę mnie sprawdzić, bo ja chcę iść do domu i zakupy zrobić.
Tak?
Czy pan mnie aresztuje i zawiezie na trójkąt?
A czy za wykroczenie się aresztuje?
A ja nie wiem, ja się nie znam na prawie. Pan jest prawnikiem.
No to Nie jestem prawnikiem.
Nie, no to proszę mnie ukarać mandatem, ja nie wiem, mogę iść do domu?
Jestem strażnikiem miejskim. Myślę, że pan powinien wiedzieć, co pan należy.
Mogę iść do domu? Czy mogę iść do domu? Mogę?
A czy skończyłem rozmowę na temat pana wykroczenia?
Ja nie, ja się pana pytam, czy mogę iść do domu.
A czy ja zapytałem, czy ja skończyłem?
Ja nie wiem, ja się pytam, czy mogę iść do domu.
To niech mi pan nie wchodzi w słowo, to pan się dowie. Bo na razie kultura tego nakazuje, że jak jeden mówi, to drugi mu nie przerywa.
Bardzo proszę. Bardzo ja nie jestem człowiekiem kulturalnym. Proszę mi powiedzieć, czy mogę iść do domu.
No to też widzę właśnie.
No to proszę bardzo, no.
Po pierwsze, przebieganie przez jezdnię jest wykroczeniem. Po drugie, nie przechodził pan przez przejście dla pieszych, tylko przed przejściem dla pieszych. A jeśli jest takie przejście dla pieszych, to obowiązuje również i pana Goliszka.
Proszę zabezpieczyć monitoring, bo ja przychodziłem na pasach.
Nigdzie pan nie przechodził.
Dobrze, no to ja dzwonię teraz do komendy policji i już, no bo panowie są na służbie, nie będę przeszkadzał.
Widziałem, gdzie pan przechodził. No to... No przecież są panowie, no to dlaczego pan chce dzwonić jeszcze na...
Na czym polega pana problem? Jakby pan mógł naświetlić.
Ten pan po prostu mnie zaatakował, ja mam fobię na temat Straży Miejskiej, no.
Ale w jaki sposób pana mógł zaatakować? Niech mi pan powie, w jaki sposób funkcjonariusz mógł pana zaatakować. Dzień dobry panu, sierżant Dąbrowski, WRD Częstochowa.
Dzień dobry.
Niech pan powie. W jaki sposób funkcjonariusz mógł pana zaatakować? Bo tego nie rozumiem, bo przejeżdżaliśmy tutaj i widzieliśmy całą sytuację.
Proszę pana, ja mam fobię na temat Straży Miejskiej, jak ja widzę Straż Miejską, to od razu mam fobię, tak? No.
Aha, rozumiem. I na czym polega problem, niech pan powie.
No problem polega na tym, że nie wiem, co ten pan powiedział do mnie. Szkoda, że tego nie nagrywałem.
Nie rozumie pan, co ja mówię do pana?
Nie. Pan był agresywny, jak ja pana nagrywałem. Dlaczego ja pana nagrywam? No to ja panu mówię, że ja mogę.
Nagrywać pan może, publikować pan już tego nie może, bo to grozi odpowiedzialnością.
Mogę publikować też, mogę.
Nie.
No to jest pan w błędzie. Kodeks cywilny o tym mówi, że pan nie może.
Ale nie, jak jestem w prywatnej telewizji, to mogę. Jako dziennikarz mogę, niezależny.
No i tu troszkę się pan myli.
Proszę?
Myli się pan.
No to w sądzie się spotkamy, tak?
Nie ma problemu.
Ale tam mówię jakieś...
Pana nazwisko jeszcze poproszę.
Ja przedstawiałem się na początku interwencji.
Ja już zapomniałem.
A ja nie mam obowiązku przedstawiać się po raz kolejny.
No to już jest pana sprawa. Mogę już iść do domu?
Niech pan idzie, jest pan pouczony za to, że pan przebiegał przez jezdnię.
Dobrze.
Karać pana nie będę, bo widać, że i tak to nie odniesie skutku zamierzonego.
Ale co widać? Co widać? Proszę dokończyć zdanie, bo pan mi tu insynuuje.
Dokończyłem. Jest pan pouczony, może pan iść do domu, jak pan wspomniał wcześniej, na zakupy.
Dokończył pan, dobrze. Mhm.
Wszystko, do widzenia.
Do widzenia panu.
No to proszę się oddalić, tylko korzystać sobie z przejścia jak należy.
Do widzenia panu. Do widzenia. Bardzo dobrze, będę korzystał na pasach.
Wszystko?
Wszystko, tak.
No to niech pan sobie idzie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.